Witam serdecznie na pierwszej części konferencji. Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz pokonuje M K S Dąbrowa Górnicza dziewięćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu dwóch. Jest z nami trener gości pan Jacek Chmielnicki oraz zawodnik Milivoje Mijović. Panie trenerze, prosimy o opinię.
Na pewno gratulacje, ale dla zespołu z Bydgoszczy ja bardzo chciałem przeprosić naszych kibiców. Nasza gra w drugiej połowie to katastrofa. Nie realiz-, tak jak w pierwszej połowie mieliśmy swoje założenia, rywalizowaliśmy, rywalizowaliśmy założenia, byliśmy cały czas w grze, przegraliśmy d-, d-, dwoma punktami, mieliśmy szansę na remis, porzucaliśmy trzy rzuty wolne w, w ostatnich sekundach. Nie, i, i, i ta, ta pierwsza połowa wyglądała przyzwoicie w naszym wy-, wykonaniu. Druga połowa to kompletnie, kompletna, no trzeba powiedzieć, katastrofa. Także graliśmy bardzo słabo i za ten występ bardzo przepraszam naszych kibiców, którzy na pewno wierzyli w nas i, i, i nam kibicowali. Trudno jest powiedzieć coś po połowie, w której się rzuca dwadzieścia trzy punkty, przegrywa się ją trzydziestoma punktami, także musimy to wszystko przeanalizować i, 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 i po prostu szukać rozwiązań w najbliższych dniach. Dziękuję.
Dziękuję. Ian, your opinion about the game, please.
Oof, I don't know where to start. Obviously today in second half was only one team on the court. We played pretty well first half, but after the break, like I said, only one team existed on the court. And we can talk about the tactics, we can talk about the statistic, but it's not that. I think that we have problem with focus and energy, and we need to work especially on, like, first of all, we need to look ourselves into us and to find out what everybody, each of us can do better so we can play better, because we show first half that we can compete with, with the team, I don't know, whole league probably, but when we have attitude like this in the second half, probably we are not even for the first division, to be honest, and I want to say sorry to our fans.
Thank you. Przedstawi się pan.
Panie trenerze, wspomniał Pan, że w najbliższym czasie będziecie musieli poszukać rozwiązania sytuacji. Czy możliwe jest jakieś wzmocnienie lub inne zmiany w Pana składzie?
Na razie trudno mi na ten temat jest od-, odpowiedzieć. Przyjechaliśmy tutaj, rozmawialiśmy z zawodnikami, przyjechaliśmy tutaj zagrać jak najlepiej. Tak jak mówię, pierwsza połowa była niezła w naszym wykonaniu, w drugiej połowie wszystko się, wszystko się posypało i nasza gra się posypała. Musimy wyciągnąć z tego, z tego wnioski, bez względu na to, czy będą zmiany, czy nie. Na pewno nie możemy grać w ten sposób.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.
Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener Enea Abramczyk Astorii Bydgoszcz, pan Artur Gronek i zawodnik Mateusz Zębski. Panie trenerze, gratulacje i prosimy o komentarz do spotkania.
Dobry wieczór. Gratulacje dla zawodników. Myślę, że pokazali charakter w dzisiejszym meczu. Dla trenerów, trenera Skiby Woźniaka, dla trenera Lorenza, dla Łukasza Fizjo za to, jak przygotowali zespół do meczu. Trenerowi Winnickiemu i Dąbrowie Górniczej życzę powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mateusz?
No, chciałbym na początku podziękować naszym kibicom za, za, za to wsparcie, jakie nam dzisiaj okazali i, i, i to tak naprawdę dzięki nim udało się tak, taki mecz zagrać. A odnośnie meczu, no to w końcu coś ruszyło. W końcu ta gra wyglądała tak, jak miała wyglądać od początku sezonu. Oczywiście nie, nie przez całe czterdzieści minut, ale przez sporą większość meczu myślę, że, że graliśmy tak, jakbyśmy chcieli grać, czyli dzielenie się w ataku i, i mocna, agresywna obrona. I tak naprawdę musimy się tego trzymać. Nie ma co popadać też w hura optymizm, a aczkolwiek myślę, że ten mecz to był dobry prognostyk na, na kolejne tygodnie.
Dziękuję. Czy jakieś pytania?
Mateusz, były jakieś rozmowy między wami zawodnikami w szatni, takie ostrzejsze, żeby naprawdę wziąć się w garść po tym meczu w Szczecinie?
Znaczy my cały czas rozmawiamy, myślę, gdzieś tam wiemy, jaka, wiedzieliśmy, jaka jest sytuacja, czekaliśmy też na taki mecz, bo, bo myślę, że liczba takich kiepskich spotkań na początku sezonu gdzieś tam się już chcieliśmy, żeby się wyczerpała, bo sporo było tych, tych słabszych meczów w naszym wykonaniu, więc, więc myślę, że dzisiaj po prostu ta praca, jaką wykonujemy na treningach, odpłaciła nam się i, i, i graliśmy po prostu dobry mecz.
Dzięki. Dziękuję. Dzięki.